Zaraz pokażę Wam coś, czego Apple, Google i OpenAI wolałyby, żebyście nie wiedzieli. Sekret, który zmieni sposób, w jaki patrzycie na każdą odpowiedź AI. Tajemnicę, która pozwoli Wam kontrolować AI zamiast być przez niego kontrolowanymi. Gotowi? Bo to, co usłyszycie, sprawi, że już nigdy nie spojrzycie na ChatGPT tak samo. Największe firmy technologiczne sprzedają Wam mit. Pokazują AI jako wszechwiedzącego geniusza, który myśli jak człowiek. To kłamstwo. ChatGPT nie jest mądrzejszy od was. Jest jak ten student, który wkuł na pamięć miliony książek, ale nie rozumie ani słowa z tego, co przeczytał. Potrafi powtórzyć każde zdanie idealnie, ale zapytajcie go o sens i się rozpadnie. Chcecie dowód? Spróbujcie tego eksperymentu już dziś po wykładzie. Zapytajcie ChatGPT, ile to 234 razy 567. Potem zapytajcie, jesteś pewny? Sprawdź to jeszcze raz. W 30% przypadków AI zmieni odpowiedź na błędną. Dlaczego? Bo AI nie liczy. Nie ma kalkulatora w głowie. Zgaduje odpowiedź na podstawie tego, co zapamiętał z milionów tekstów, gdzie ktoś pokazywał podobne mnożenie. AI to wzorcowa papuga. Widział milion razy 2 plus 2 równa się 4, więc wie, że po 2 plus 2 zwykle pojawia się 4. Ale gdy mu pokażecie 234 razy 567, może zgadnąć źle, bo takiego dokładnego przykładu nie widział wystarczająco często. Ale dlaczego ta papuga czasem brzmi jak geniusz? Tu zaczyna się prawdziwy sekret. Teraz największy sekret, który zmieni wasz sposób myślenia o AI na zawsze. AI nie widzi słów tak jak wy. Wyobraźcie sobie, że AI to obcokrajowiec, który nigdy nie uczył się polskiego, ale dostał słownik, gdzie każde polskie słowo ma przypisaną liczbę, tak zwany token. Dla przykładu, kot równie 1547, pies token numer 2891, piękny 445, brzydki token 7723. A teraz szok. Przetwarzanie to jeden token, ale przetwarzanie z myślnikiem to już trzy różne tokeny. Dla AI to kompletnie inne słowa. AI nie wie, co oznacza kot, wie tylko, że token 1547 często pojawia się obok tokena 445 piękny, a rzadko obok 7702 3 brzydki. Dlatego AI może napisać kot jest piękny, nie dlatego, że rozumie koty, ale dlatego, że w internecie było milion tekstów łączących te tokeny.
A teraz najciekawsze. Słowo niesamowity to jeden token, ale niesamowity z myślnikiem to już dwa różne tokeny. Dla AI to kompletnie różne pojęcia. To dlatego czasami AI odpowiada genialnie na skomplikowane pytanie, a szwankuje przy prostym. To nie bug, to funkcja jego obcokrajowcowego mózgu. Ale jak to wykorzystać? Już pokazuję. AI ma pamięć jak złota rybka z ADHD. Może pamiętać około 100 tysięcy tokenów wstecz. Potem amnezja totalna. Jeśli na początku rozmowy powiedzieliście: jestem lekarzem, a po godzinie AI was nie pamięta, to nie dlatego, że was nie lubi. Po prostu jego mózg przepełnił się nowymi tokenami. Dlatego w długich rozmowach przypominajcie AI, kim jesteście. Najlepsi prompterzy robią refreshe. Co 50 wiadomości przypominają AI swoją rolę. To nie słabość, to zrozumienie jego architektury. To, co wam teraz powiem, może was zdenerwować. Każdy prompt, który źle napisaliście, to wasza wina. Nie AI, wasza. Porównajcie. Prompt A. Napisz artykuł o AI. Bądź ekspertem z 20-letnim doświadczeniem. Prompt B. Jesteś ekspertem AI z 20-letnim doświadczeniem. Napisz artykuł. Prompt B da wam wynik o 300% lepszy. Dlaczego? Wyobraźcie sobie aktora na scenie. Scenariusz A. Reżyser krzyczy: zacznij grać, aha, zapomniałem, jesteś Hamlet. Scenariusz B. Reżyser mówi: jesteś Hamlet, duński książę, teraz zagraj scenę. AI działa identycznie. Czyta wasze instrukcje jak scenariusz, słowo po słowie, bez możliwości cofnięcia. Jeśli napiszecie napisz artykuł, AI już zaczyna komponować nudny tekst. Dopiero w połowie dowiaduje się, że ma być ekspertem. Za późno. Zawsze rola, kontekst, zadanie. W tej kolejności. To nie sugestia, to rozkaz dla mózgu AI. Ale czekajcie, to jeszcze nie koniec sekretów. Wyobraźcie sobie robota kucharza. Domyślnie gotuje jak przeciętna babcia. Nieźle, ale przewidywalnie. Ale co jeśli są w nim ukryte pokrętła, które mogą zmienić go w Gordon Ramsaya? Albo w szaleńca, który doda cukru do kotleta? Te pokrętła istnieją. I 90% ludzi o nich nie wie. AI ma ukryte ustawienie temperatura, dosłownie kontroluje, czy wybiera najbezpieczniejsze słowa, czy ryzykuje. Temperatura 0.0 równa się AI zawsze wybiera najbardziej prawdopodobne, bezpieczne słowo. Nudne jak instrukcja pralki, ale precyzyjne jak chirurg. Temperatura 1.0 równa się AI losuje między różnymi opcjami. Kreatywny jak artysta na LSD, ale może napisać kompletne bzdury. Na pytanie opisz kota przy temperaturze 00 dostaniecie: kot to zwierzę domowe z rodziny kotowatych. Przy temperaturze 1,0 kot to puszysta zagadka na czterech łapach, która rządzi domem spojrzeniem szmaragdowych oczu. Moja recepta. Notujcie.
Analizy biznesowe 02. Wybieraj najlepsze słowa. Kreatywne pisanie 08. Pozwól na ryzyko. Kod programu 01. Zero eksperymentów. Tylko nie mówcie nikomu, że to wam powiedziałem. Podsumowując, dziś odkryliście 5 prawd o AI, które zmieniają wszystko. 1. AI nie myśli, zgaduje na podstawie wzorców. 2. Tokeny rządzą. AI nie widzi słów, tylko liczby. 3. Pamięć ma granice, 100 tysięcy tokenów, potem zapomina. 4. Kolejność ma znaczenie. Rola, kontekst, zadanie. 5. Parametry można hakować. Temperatura kontroluje kreatywność. Teraz wiecie prawdę. AI to nie wszechwiedzący Bóg. To bardzo zaawansowana papuga, która powtarza wzorce z internetu. Ale jak już wiecie, jak zhakować tę papugę, stajecie się jej panem, nie sługą. Wykorzystajcie tę wiedzę jeszcze dziś. Przetestujcie swoje prompty, odkryjcie ukryte parametry. Pamiętajcie, w świecie AI przewagę ma ten, kto rozumie mechanizm, nie ten, kto ma najnowszą aplikację. W biznesie ta wiedza może oszczędzić Wam tysiące złotych na błędnych projektach AI, ale najważniejsze, daje Wam kontrolę nad technologią, która zmienia świat.